I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Cześć, ja jestem Adam i witam was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Lords of the Fallen. W poprzednim odcinku weszliśmy do wieży. Jesteśmy już prawie na dole w tej wieży. Dotarliśmy tutaj, do, pokonując przeciwnika, który nabijał nam zatruwanie. I teraz spróbujemy dostać się dalej. Ale zanim to zrobimy, chciałbym się trochę przygotować, bo jest ich tu więcej, tych przeciwników z zatruwaniem. I dajmy tak. Balsam na uodporniające zatruwanie. Czy mam takowy? Tak, jest. Uodporniający mam jeden, czyli weźmy po prostu na zatrucie kamienie do leczenia i nałóżmy sobie święte obrażenia. No dobrze. Nie przedłużając, zaczynamy. O, i nabił nam zatrucie. Niestety, musimy... Umacniający pazur. Tu jest worek z amunicją.
Zobaczmy, czy ten przeciwnik też wstanie. <clears throat> Chyba już nie. Czyli to jest tutaj. Czyli teraz powinniśmy zeskoczyć na dół. Tak. Pobożność, kolejna runa. Mamy drabinę na dół.
No dobrze, czyli tutaj już jest wszystko z naszej strony. Trzeba będzie znowu pociągnąć za dźwignię. Tu się coś podniosło i tu jest drabina prowadząca dalej na dół. Łuk skrytobójcy. Muszę podjąć decyzję też z tabliczką dla kowala, czy przekazujemy ją kowalowi, czy jednak jego więźniowi. Bo przekazując ją kowalowi, to z tego co pisano mi, o, to będzie tak jakby zły wybór, ale znowu jeśli nie przekażemy kowalowi, to kowal podnosi tak mocno ceny, że później możemy mieć problem z, z zakupami, z ulepszeniem czymkolwiek u niego. Ale jeszcze mamy chwilę, zanim wrócimy do mostu podniebnego spoczynku. Wzmocniony oszczep ze sztandarem ochrony. Uleczmy się z zatrucia.
Szczerze mówiąc nie widzę, czy powinniśmy zejść na dół, czy nie. Nic, no tu wróciliśmy. No nic, mamy jedną szansę, bo nie jesteśmy w umbralu. O. Jednak było nisko. Zeszliśmy na sam dół. Tu coś jest. A. Podnieśmy. Katalizator świątliwego pogromcy. To jest sole ognia. Klucz potrzebujemy. Tu możemy postawić nasiono. No to wygląda, jakbyśmy szli do areny walki z bossem. Niestety. To jest arena walki z bossem, a ja nie postawiłem sobie nasionka.
You would defile this sacred place with this horror.
With your very own hands.
Monster, does your blasphemy know no bounds?
If only It were that easy. Brother, we have a guest.
Another sinner.
No, mocno bije, muszę przyznać. I też obrażenia święte. Czyli to nie był dobry ruch z mojej strony. No nie udało się, ale jak najbardziej jest do pokonania i to
Abomination.
bez większych problemów moim zdaniem. No ale teraz niestety będę musiał zaj- całe zejście jeszcze raz przechodzić. No już teraz zejście powinno być dużo szybsze, bo już wszystko wiem.
Czyli to była jedyna ścieżka, tak jak poszedłem. Zróbmy to, posadźmy sobie nasionko. Odpocznijmy i przygotujmy się na bossa jeszcze raz. Hmm. To nie jest potrzebne. Zamieńmy to na to. O, to mam tylko jedno, to nie. Ubierzmy to. Klucz. Przedmioty do rzucania. I lecimy.
Kogo tu mamy? Stomunda. Zobaczmy, bo wiem, że questy trzeba kontynuować i pomińmy już, bo to już było. Podnieśmy naszą żywotność, bo było tego dosyć dużo. Udało się. Czy będzie druga faza? Chyba tak.
Pain. Not so satisfying when you're on the receiving end. Now you will know darkness, brother.
I udało się. Czy będzie trzecia faza? Nie, udało się. Nasiono szczątków, klucz Tankreda i strzępek umbralu, sztuk osiem. Tu jest wspomnienie umbralne. Tu chyba wyjścia nigdzie żadnego nie ma, nie odblokujemy nic. Chociaż wszystkie wyglądają, jakby gdzieś można było wyjść, ale tak to są wrota. No nie, przenieśmy się do umbralu teraz. Wow.
You see it in their eyes, don't you?
Be quiet.
You can strut around in your grand armor with your imperious voice and your oh-so unshakable faith. And you can maim and murder anyone our little black heart desires.
I said be quiet.
But you're only embarrassing yourself, like some talentless child mummer. They don't respect you or fear you, no matter what you do to them. They all see clearly through your pathetic facade to the powerless, hypocritical coward you truly are.
Enough!
Shh, sweet brother. <laughs> You should get some rest. <laughs>
Strzępek umbralu i dostaliśmy coś jeszcze. Co my teraz dostaliśmy? Wróćmy, wyjdźmy z umbralu i zaraz znajdziemy ten przedmiot. O. Nagle błysnęło.
Przenieśmy się do mostu podniebnego spoczynku. I teraz możemy poszukać tego przedmiotu, który nam wypadł. Ale wydaje mi się, że to było jedno oko. Nie. Pamiątka po Tankredzie, najwyższym karcicielu i Reinholdzie uwięzionym. Odcięty język. Tabliczka runiczna. Mamy klucz Tankreda. Czy jak tam się przeniesiemy, będziemy mogli ruszyć całkowicie w drugą stronę.
Our holy work continues, Lambert.
Ile mamy? Zero.
Let Orius's will be done.
You serve a higher purpose, Crusader. To strive in darkness, in light we walk.
No dobrze. Klucz do mostu podniebnego spoczynku nam jest nadal potrzebny. I teraz tak. Tabliczkę oddamy Kowalowi czy jego współpracownikowi?
The final tablet. Give it to Galinda.
With that tablet, Galinda will have no further use for me, but in my possession, it will allow me to finally cast off these shackles. All I ask for, traveler, is my freedom.
You shut your mouth. Don't do anything foolish, human. Not when we're both so close to getting what we want. Just think of the power Galinda can give you.
Robię złe zakończenie, więc róbmy wszystko co złe. Niech ona zabije go i zobaczmy, jak to się potoczy dalej.
Yes, Galinda can already hear its sweet secrets whispering to her.
A predictable choice, traveler. Perhaps I was foolish to expect another.
Oh, now don't be sour, Sparky. All that wonderful runic knowledge you so selfishly kept locked up in that big head of yours can now be put to use by someone who recognizes its value.
Work like this takes time, human. But Gerlinda will have a little something for you soon enough. Ah, you again.
Musimy kupić trochę kamieni. Pierścień, który będzie do trofeum nam potrzebny. I tak, kupmy sobie soli ognia. Niech będzie dziesięć. Kamieni też dziesięć. I zobaczymy, czy możemy jakieś runy lepsze włożyć. Możemy trzecią runę dołożyć. Dobrze, mamy trzy runy w broni. I teraz mamy broń wymaksowaną. To myślę, że będzie naprawdę ciekawie. Ulepszymy jeszcze postać. I tak, punkcik w kondycję i punkcik w zręczność. I w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Liczę na komentarze, łapki, reakcje różne. Do następnego. Cześć!
PlayStation.